Witam wszystkich Państwa na fajnym oraz ciekawym kanale, jakim jest właśnie kanał Gazetki Sklepowe, który zawsze udostępnia dla Państwa aktualne oferty oraz promocje Państwa ulubionych sklepów. Tymczasem przeglądnijmy aktualną ofertę promocyjną, a być może coś Państwa zainteresuje, wpadnie w oko i znajdą Państwo jakąś ciekawą ofertę dla siebie bądź dla swojej rodziny. Oferty przygotowane przez sieć sklepów zawsze kuszą swoją ceną oraz promocją, raz mniej, a raz więcej, ale zawsze jest warto przeglądnąć niniejszą aktualną ofertę. A także warto zasubskrybować nasz kanał Gazetki Sklepowe, jeśli jeszcze tego Państwo nie zrobili, oraz kliknąć dzwoneczek, aby po prostu nie przegapić ciekawych ofert i promocji. Oczywiście również namawiam Państwa do kliknięcia łapki w górę pod filmem. Tymczasem życzę miłego dnia, pozdrawiam oraz do usłyszenia w następnej ofercie Państwa ulubionego sklepu.